Dzień dobry. Jestem babcia Jolanta Fit. Dzisiaj pokażę Wam kilka ćwiczeń, którymi dbam o swój kręgosłup. O to, żeby mnie nosił jak najdłużej, bo mój kręgosłup jest podstawą mojego istnienia. Najpierw, jeżeli możecie, siadamy sobie na piętach, opuszczamy barki, prostujemy kręgosłup, brodę lekko do mostka i chwileczkę sobie tak posiedzimy. Staramy się jakby rosnąć do góry, ciągnąć głowę w stronę sufitu. Barki opuszczone. Teraz przejdziemy do bardzo popularnej pozycji, którą często się bawią dzieci, mianowicie jest to pozycja krowy i kota. Opieramy się dłońmi o matę, o dywanik i wyciągamy kręgosłup w górę, pozycja kota i teraz lekko opuszczamy go w dół, pozycja krowy. Powtarzamy kilkakrotnie. Siadamy na piętach, głowę obniżamy jak najniżej i ciągniemy się po macie do przodu, tak żebyśmy poczuli, jak rozciąga się nasz kręgosłup. Wstajemy jeszcze raz, poprawiamy dłonie, żeby były pod barkami i jeszcze raz. Koci grzbiet, krowa. Koci grzbiet, krowa. Następnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie kołysanie się na boki. Cały czas jesteśmy podparci rękami, dłonie oparte i mocno palce rozłożone. I balansujemy. Robimy kółeczka biodrami. Staramy się jak najdalej wyjść do przodu i do tyłu. Następne ćwiczenie. Kładziemy się na plecach.
Stopy oparte o matę. Podnosimy do góry biodra, wytrzymujemy chwilę i opadamy. Podnosimy do góry, wytrzymujemy chwilę, opadamy. Podnosimy do góry i opadamy. Następne ćwiczenie będzie ćwiczenie miednicy, bardzo ważne u kobiet. Kołyszamy miednicą do przodu i do tyłu, tak żeby odrywał nam się odcinek lędźwiowy. Staramy się dociągać pośladki do podłogi, do podłoża. Następne ćwiczenie, łączymy stopy, łączymy kolana i staramy się, nie odrywając pośladków od podłoża, kolana skręcić raz w stronę prawą, raz w stronę lewą. To ćwiczenie masuje nam bardzo dobrze odcinek lędźwiowy. Nie należy jednak unosić pośladków. Pośladki cały czas muszą być mocno przyklejone do podłoża. Kolejne ćwiczenie na kręgosłup, również nie odrywając pośladków od podłoża, unosimy nogi do góry, nogi pod kątem 90 stopni w kolanach i opuszczamy. Staramy się nie odrywać pośladków. To ćwiczenie wzmacnia nam również mięśnie brzucha. A na koniec myślę, że najbardziej ulubiona pozycja, pozycja trupa. Wyciągamy stopy przed siebie, rozkładamy Szerzej, nie są złączone. Ręce odkładamy na boki dłońmi do sufitu. Zamykamy oczy i odpoczywamy. Głęboko oddychamy nosem. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Każde z tych ćwiczeń możemy powtórzyć tyle razy, ile jesteśmy w stanie, ile możemy. Nie zniechęcajcie się, jeżeli nie możecie wykonać dużo ćwiczeń za pierwszym razem, za drugim. Wszystko przyjdzie z czasem. Musicie rozluźnić swoje mięśnie. Życzę powodzenia.